Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Jak widzicie, dzisiaj kuchnia wygląda po raz kolejny inaczej. Skorzystałem z zaproszenia mojego szwagra i tak oto z żoną pojawiliśmy się na wyspie Man. Jest to wyspa położona między Liverpoolem a Irlandią. To tak na marginesie. Ze względu na to, że właśnie jestem na wyspie, na której tradycyjnymi potrawami, jak wszyscy wiedzą, jest ryba i owoce morza, postanowiłem pokazać Wam, jak przygotować danie z przegrzebków typowo manksowskich, czyli tradycyjnych przegrzebków, które podaje się na wyspie Man w wielu restauracjach. Miałem okazję niedawno skosztować takiej, które podają właśnie w restauracji i sporządzoną przez mojego szwagra. To będzie przepis typowy, jak już wspomniałem, dla wyspy Man. Na to danie potrzebujemy 4 duże garście przegrzebek, 4 plastry bekonu, 4 ząbki czosnku, pół cytryny, 300 ml tlustej śmietany, pół sałaty lodowej, 2 łyżki oliwy z oliwek i sól i pieprz, oczywiście tylko do smaku. Zaczynamy od tego, że ja może tutaj pozwolę szwagrowi mówić, bo to jakby nie patrzeć, tak się składa, że mój szwagier jest szefem kuchni w dosyć fajnej restauracji, w której miałem także okazję być. On tutaj zaraz Wam zademonstruje, jak zabrać się za boczek.
Czy generalnie obcinamy <clears throat> tłuszcz po to, żeby się pozbyć troszeczkę tej warstwy tłustej i niezdrowej dla nas ogólnie. Obcinamy tą gorszą część. Robimy takie paski, co pozwoli nam troszeczkę skrócić czas gotowania. I później kosteczkę. O, w ten sposób przygotowaliśmy bekon, który <clears throat> następnie podsmażymy na oliwie. Do tego <clears throat> pokroimy troszeczkę ząbków czosnku, które razem w tym samym czasie dodamy. Oczywiście można użyć tego samego noża, bo i tak to wszystko będzie zmieszane w jednej potrawie. <clears throat> Dajemy troszeczkę takie właśnie grubsze kawałki może, bo ładniej to wygląda, poza tym fajnie się je je. Do tego na końcu troszeczkę cytryny przygotujemy do wciśnięcia i mamy już gotowe. Teraz rozgrzewamy patelnię. Akurat mamy tutaj kuchenkę indukcyjną, ale proszę się tym nie sugerować. Działa tak samo jak gazowa. Jakieś dwie łyżki oleju. Ja to leję na oko, bo już wiem. Olej z oliwy.
Wrzucamy, poczekamy chwilę, aż troszeczkę się olej nam rozgrzeje. Myślę, że już jest dobrze. Dodajemy cały bekon razem z czosnkiem. Ponieważ jest to bardzo szybki proces smażenia, musimy być właściwie przygotowani ze wszystkimi produktami. I za chwilę dodamy przegrzebki. Niech tam troszeczkę się tutaj zabarwi ten bekon razem z czosnkiem. Tutaj mamy przegrzebki już obok siebie. Trochę cytryny, śmietanę, sól i pieprz do smaku. Może dodamy mocniej. Teraz dodajemy przegrzebek, tak żeby one troszeczkę też nam... No dodaliśmy troszeczkę więcej niż na jedną porcję. Dlatego, że nas jest dwóch, to zjemy.
W przepisie oczywiście uwzględniliśmy danie dla 4 osób. Taka jedna dobra garść, jak wspomniałem, to jest około 200 gram.
Tak.
4 garście to będzie tak 800 gram przegrzebek lub przegrzebków.
Dokładnie. Dajmy im się troszeczkę podsmażyć, tak żeby one nabrały rumieńców. Teraz na tym etapie, jak już one się troszeczkę nam podgotowały, dodajemy śmietany. Tak nie za dużo, na oko zawsze można dodać. Dajmy się troszeczkę zawrzeć tej śmietance, tak żeby ona nam się troszeczkę też zredukowała. W tym samym czasie dodajmy garść sałaty lodowej, a to na sam koniec. Troszeczkę pieprzu w tej chwili do smaku, soli i soku z cytryny.
Bo troszeczkę nabrało wyrazu kwasowości. I jak mówiłem, garść sałaty lodowej, może troszeczkę więcej, bo ona nam się troszeczkę zmniejszy pod wpływem temperatury, rozmięknie. W ten sposób troszeczkę podrzucić. Istotne jest to, żeby nie gotować jej za długo, bo później zrobią się takie gumowate i troszeczkę niemiłe w gryzieniu. Ja to zawsze sprawdzam ręką wystarczającą miękkość.
Ile trwa?
Dla mnie uważam, że są już dobre. One nie muszą być super przegotowane. I to już jest danie gotowe. Zaraz nałożymy na talerz, przystroimy i to wszystko.
Za chwilę oczywiście uwiecznimy to na zdjęciu. To by było na tyle. Życzymy smacznego.